Czy jesteś gotowy na objawienie, które może zmienić twoje życie? Nadszedł czas, aby stanąć twarzą w twarz z przesłaniem, które wstrząśnie wszystkim, co myślisz, że wiesz o świecie. Ludzkość stoi u progu nowego cyklu, a ci, którzy nie są przygotowani, poniosą nieuniknione konsekwencje. Jest to ostrzeżenie, którego nie można zignorować. W ostatnim czasie światło dzienne ujrzały niezliczone proroctwa i duchowe ostrzeżenia. Teraz, gdy zaczynają się one realizować, możesz już zauważać subtelne zmiany wokół siebie. Chaos postępuje, a ludzie, coraz bardziej zagubieni, wydają się żyć w cieniu, który ukrywa prawdę, potęgując bezprecedensowe duchowe zamieszanie. Ale zanim chaos przejmie pełną kontrolę, pojawia się wyjątkowa okazja i musisz ją teraz wykorzystać. To wideo jest pilnym apelem Najświętszej Maryi Panny, głębokim wezwaniem do wszystkich jej dzieci. To ostatnie ostrzeżenie. Przez długi czas chroniła nas i wstawiała się za nami, ale czas przebudzenia dobiega końca. Jeśli to przesłanie wydaje się zbyt wiele, zostań z nami. Wkrótce zostanie ujawnione coś głębokiego, coś, co może dotknąć twojej duszy. Zignorowanie tego wezwania oznacza rezygnację z szansy usłyszenia tego, co niepokalane serce Maryi chce przekazać. Jej przesłanie ma moc oświecić nawet najbardziej dotknięte dusze. Świat wkrótce stanie w obliczu wydarzeń, które wstrząsną nim do głębi. Czy jesteś gotowy na to, co ma nadejść? Być może słyszałeś już coś podobnego, ale tym razem jest to prawdziwe. Czy zauważyłeś znaki? Wielu mówi o braku równowagi w przyrodzie, wielkich tragediach, głodzie, klęskach żywiołowych. Wszystko to zostało już ogłoszone. Zignorowanie tego wezwania oznacza rezygnację z szansy na ochronę siebie i tych, których kochasz. Maryja ostrzegała już przed zbliżającym się głodem, światowym chaosem i bezprecedensowym niebiańskim wydarzeniem, które zmieni ludzkość. Pytanie brzmi, co zrobisz z tymi informacjami? Niewidzialne siły działają i teraz, bardziej niż kiedykolwiek. Nadszedł czas, aby się obudzić. To wezwanie jest skierowane do tych, którzy mają odwagę zmierzyć się z prawdą. Czy jesteś jednym z nich? W tym filmie odkryjemy znaki, które przekształcają planetę. Mówi się o śmierci przywódcy religijnego, która wywoła wielkie zamieszanie na całym świecie, a także o wydarzeniach, które przyniosą głębokie zmiany. Omówimy znaczenie duchowego przygotowania, potężnych modlitw i ścieżki ochrony.
To może być najważniejsza treść, jaką zobaczysz w swoim życiu. Otwórz swój umysł i słuchaj uważnie. Matka Boska zwraca się do nas wszystkich, ale tylko nieliczni są gotowi słuchać. Zostań z nami do końca i odkryj, co ma nadejść. To twoja szansa na zrozumienie tego, co ma się wydarzyć. Wyobraź sobie miłość tak głęboką, że zawsze była przy tobie, prowadząc cię i chroniąc. Jest to miłość Maryi, która wysyła dziś pilne wezwanie przez swoje niepokalane serce. Ona czuje ból i cierpienie każdego ze swoich dzieci rozproszonych po całym świecie. Dzisiaj Maryja jest tutaj, aby nas ostrzec. Jej przesłanie nie jest tylko ostrzeżeniem, ale matczynym wezwaniem pochodzącym od kogoś, kto widzi swoje dzieci w niebezpieczeństwie i chce je uratować. Głosem pełnym miłości i współczucia zaprasza nas z powrotem do bezpiecznej przystani swoich ramion. Ale czy naprawdę słuchamy? Maryja obserwuje brak wiary, który pochłania świat, duchową dezorientację, która pozostawia tak wielu zagubionych i nieustanne pragnienie odpowiedzi, które często prowadzi do rozpaczy. Przypomina nam jednak, że nie jesteśmy sami. Istnieje światło, prawda? A jej matczyna miłość jest przewodnikiem, który może poprowadzić nas przez ciemność. Ale aby otrzymać tę ochronę, wymagane jest szczere zaangażowanie. Ona nie wymaga od nas wielkich poświęceń, tylko tego, byśmy słuchali jej wezwania i otworzyli nasze serca. Jej wezwanie jest proste. Modlitwa, wiara i duchowa ochrona, którą może zaoferować tylko jej niepokalane serce. Jest to miłość, która wstawia się za nami do ostatniej chwili, wołając, aby nikt nie pozostał w tyle. Jednak czas jest krótki, a boskie objawienia zaczynają się wypełniać. Znaki są wszędzie wokół nas, wyraźnie się manifestując. Wybór jest w naszych rękach. Otworzyć nasze serca i przyjąć tę boską ochronę lub pozostać w ciemności, zaprzeczając duchowej rzeczywistości. Wezwanie jest pilne, ponieważ Maryja w swojej nieskończonej mądrości widzi, co nadchodzi. Przewiduje chaos, próby i przebudzenie sił natury. Jej troską jest przygotowanie nas do stawienia czoła tym trudnym czasom. Być może w głębi naszych serc znamy już prawdę tych słów. Jak często zwracamy się do wiary i modlitwy jako schronienia pośród życiowych burz. Maryja przypomina nam, że ta siła jest bliżej niż nam się wydaje. Wzywa nas do powrotu do istoty życia, do życia w wierze i do kierowania naszymi działaniami poprzez miłość i dobroć. Przygotujcie się, moje dzieci, mówi. Ci, którzy słuchają wezwania matki, będą chronieni. Pomyślmy o miłości matki, która nigdy nie porzuca swojego dziecka, która troszczy się, przebacza i przyjmuje, nawet w obliczu dystansu i oporu. To jest miłość, którą Maryja oferuje nam dzisiaj.
Miłość, która chce nas wzmocnić i przygotować na coś większego, co ma nadejść. Maryja widzi to, czego my jeszcze nie widzimy i prosi nas, abyśmy nie lekceważyli tego ostrzeżenia. Znaki są wszędzie. Wszystko, co musimy zrobić, to otworzyć oczy, poczuć wezwanie i zdecydować się go wysłuchać. To jest moment, aby powitać miłość Matki, która nigdy nas nie opuszcza. Teraz bardziej niż kiedykolwiek potrzebuje, abyśmy słuchali jej głosu. Przyjęcie tego wezwania oznacza otrzymanie duchowego pokoju, który może zapewnić tylko niepokalane serce Maryi. Z drugiej strony, zignorowanie go oznacza przegapienie wyjątkowej okazji do przyjęcia tej boskiej ochrony. Świat słyszał o proroctwach zapowiadających wielkie duchowe przebudzenie, a teraz, bardziej niż kiedykolwiek, jesteśmy blisko tego transformacyjnego momentu. Maryja ostrzega nas przed zbliżającym się wydarzeniem, czymś, co może zmienić wszystko, co znamy. Będzie to moment, w którym każdy zobaczy swoją duszę taką, jaka jest naprawdę, bez masek i luk. Ale to ostrzeżenie nie jest karą. To akt miłości i miłosierdzia, szansa dla nas wszystkich na ponowną ocenę naszych wyborów. Ci, którzy usłyszą wezwanie i odpowiedzą na nie z wiarą, będą mieli możliwość prawdziwej przemiany swoich serc. Dla tych, którzy zignorowali znaki i pozwolili się zaślepić przez rozproszenia tego świata, wielkie ostrzeżenie może być trudnym i bolesnym przebudzeniem. Zanim to nastąpi, na niebie pojawi się znak, coś tak uderzającego, że przyciągnie uwagę całego świata. Będzie to zjawisko niemożliwe do zignorowania, boskie preludium. Wyobraź sobie, że patrzysz na swoje życie oczami Boga. Każda błędna decyzja, każda wylana łza, każda chwila cierpienia i radości byłaby przed Tobą. Wezwanie Maryi do otwarcia naszych serc na przebaczenie, modlitwę i miłość jest również okazją do oczyszczenia. To czas na przyjęcie wiary i przygotowanie się na wydarzenia, które wstrząsną światem. To wyjątkowa szansa, by wybrać światło i przygotować się na to, co ma nadejść. Ci, którzy mają wiarę i odwagę, uznają to ostrzeżenie za okazję do ponownego odkrycia celu i prawdy. Innych może ogarnąć strach, ale ci, którzy zważą na to wezwanie, otrzymają dar, możliwość rozpoczęcia od nowa i odnalezienia spokoju. Czy jesteś gotowy na przyjęcie tego wielkiego ostrzeżenia? Wyobraź sobie teraz, jaki wpływ miałoby nagłe odejście postaci, która symbolizuje wiarę milionów ludzi. Świat, i tak już pogrążony w chaosie, stanie w obliczu nieoczekiwanej, duchowej pustki.
Maryja ostrzega nas przed taką możliwością. Śmierć duchowego przywódcy o wielkim znaczeniu będzie tragicznym i tajemniczym wydarzeniem o globalnych reperkusjach. Nie będzie to tylko chwila żałoby, ale wydarzenie, które przyniesie falę niepokoju i refleksji. Będzie to głęboki cios dla wielu osób, które szukają wsparcia w wierze w trudnych czasach. To wydarzenie zmusi wielu do konfrontacji z prawdami, których unikali. A jeśli ci, którzy opowiadają się za wiarą, ulegną chaosowi, co to oznacza dla reszty z nas? Nadszedł czas, aby przygotować się na nieoczekiwane. Wyobraź sobie nagłówki w gazetach, zamieszanie w mediach społecznościowych, tysiące ludzi oszołomionych i zdezorientowanych. Ta strata nie będzie odosobnionym wydarzeniem, stanie się symbolem trudnych czasów dla ludzkości, zwiastunem nowej ery, w której nawet ci, którzy symbolizują świętość, nie będą odporni na ucisk. Dla wielu będzie to próba wiary. Pojawią się pytania, gdzie jest boska ochrona, gdzie jest duchowe bezpieczeństwo, ale w tym momencie słowa Maryi staną się jaśniejsze. Ona wzywa nas, abyśmy się przygotowali, ponieważ te wydarzenia będą tylko początkiem serii prób. Ci, którzy wzmocnili swoją wiarę, zdadzą sobie sprawę, że jest to etap oczyszczenia, wyzwanie wytrwałości i zaufania. Ci, którzy pozostają w duchowym uśpieniu, zostaną pochłonięci przez zamieszanie. Ci, którzy się przygotowali, stawią czoła trudnościom z odwagą, nieprzygotowani ze strachem. Ta nieoczekiwana śmierć będzie kamieniem milowym, wskazującym, że nadchodzą wielkie zmiany. Cykl dobiegnie końca i rozpocznie się jeszcze bardziej wymagający okres. Dla czujnych będzie to czas, by trwać mocno w wierze, ufać w przemieniającą moc niepokalanego serca Maryi, które wzywa nas do duchowej odnowy i nadziei. Dla tych, którzy nie są przygotowani, ta strata może oznaczać załamanie się ich wewnętrznego pokoju, wpływ tak głęboki, że może doprowadzić ich do rozpaczy. Matka Boża ostrzega nas przed koniecznością przygotowania się, podkreślając znaczenie żarliwych modlitw o ochronę i zbawienie. W tym pokoleniu, podobnie jak w wielu innych, niemożliwe będzie stawienie czoła nadchodzącym próbom bez wiary i duchowego przygotowania. Ci, którzy poświęcą się duchowemu przygotowaniu, znajdą siłę, by pokonać nadchodzące wyzwania. Ale jak się przygotować? Maryja przedstawia nam drogę nadziei i hojności. Uczy nas troski o innych, dzielenia się tym, co mamy i ochrony najbardziej bezbronnych. Jednym ze znaczących gestów proponowanych przez Maryję jest błogosławieństwo i dzielenie się winogronami. Pobłogosławione winogrona symbolizują hojność i współczucie, stając się duchowym i ochronnym narzędziem.
Przygotowanie, pobłogosławienie i dzielenie się tymi winogronami będzie sposobem na złagodzenie cierpienia, kultywowanie ducha solidarności i wiary. To dzielenie się, pomimo swojej prostoty, będzie głębokim odzwierciedleniem miłości i jedności w czasach przeciwności. Maryja przypomina nam, że ci, którzy kultywują wiarę i przyjmują hojność, będą mieli wszystko, czego potrzebują, aby przetrwać, ponieważ prawdziwa ochrona pochodzi nie tylko z zasobów materialnych, ale z samego aktu dzielenia się. W świecie, w którym egoizm zagraża pokojowi, dzielenie się będzie największym oporem przed rozpaczą. Cierpienie staje się nie do zniesienia tylko dla tych, którzy zmagają się z nim samotnie. Nadszedł czas, aby się zjednoczyć, aby wspierać się nawzajem. Głód będzie testem współczucia i jedności dla ludzkości. Ci, którzy zdecydują się pomagać i dzielić, znajdą siłę, by wytrwać. Wybór wiary zamiast strachu będzie niezbędny do pokonania największych wyzwań. Maryja pokazuje nam, że troska o siebie nawzajem, wstawiennictwo w modlitwie i poszukiwanie wiary są ścieżkami do prawdziwej transformacji. Przypomina nam, że w cierpieniu wszyscy jesteśmy połączeni i że miłość jest siłą, która nas jednoczy. Maryja ostrzega również przed czasem duchowej próby. Zachęca nas do spojrzenia poza chaos i odnalezienia pokoju pośród trudności. Dla tych, którzy mają wiarę, znajdzie się schronienie i pocieszenie. Ponieważ świat materialny jest przemijający, ale wartości duchowe są wieczne. Dobra materialne można utracić, ale wiara i duchowość pozostają niezniszczalne. Nadszedł czas, aby szukać przebaczenia, zastanowić się nad naszymi wyborami i pojednać się z Bogiem oraz naszymi braćmi i siostrami. Przebaczenie jest drogą do prawdziwego pokoju. Ci, którzy przyjmą wezwanie do przebaczenia, odnajdą wolność i będą gotowi na wyzwania, które przed nimi stoją. Maryja przynosi nam również przesłanie nadziei. Pomimo burz i trudności zbliża się nowy czas przynoszący pokój i oczyszczenie. Ten czas transformacji nie będzie końcem, ale początkiem nowego etapu, w którym światło zwycięży nad ciemnością. Maryja opisuje ten nowy czas jako boski wiatr odnowy, znak, że nadchodzą dni pokoju. Dla tych, którzy zachowują wiarę, będzie to przypomnienie, że nawet w najciemniejszych czasach nadzieja nigdy nie umiera. Ten nowy wiatr przyniesie pokój, czystość i odnowę. Wybór należy do ciebie. Przygotuj się, wzmocnij swoją wiarę i uwierz, że nawet pośród ucisku miłość i światło zawsze zatriumfują.
Po ciemnościach obietnica jest jasna, światło znów rozbłyśnie. Czy jesteś gotowy odpowiedzieć na to wezwanie? Nadszedł czas, aby wzmocnić swoją wiarę i zjednoczyć się w modlitwie. Maryja wyciąga swoją kochającą dłoń do każdego z nas, zapraszając nas do utworzenia potężnego łańcucha światła i nadziei, duchowej tarczy, aby stawić czoła wyzwaniom, które są przed nami. To szczególne zaproszenie od Maryi. Wzywa nas do wybrania pokoju, światła i miłości jako naszych przewodników. Przygotowanie rozpoczyna się teraz z modlitwą i otwartym sercem. Niech niepokalane serce Maryi będzie naszą inspiracją, ochroną i siłą do kroczenia ścieżką pokoju i dobra. Obyśmy byli światłem, które oświetla świat spowity ciemnością. Teraz, gdy usłyszałeś to wezwanie, zadaj sobie pytanie, co zrobię z tym przesłaniem? Ten film to nie tylko refleksja, ale zaproszenie do wyruszenia w podróż wiary i nadziei. Każda sekunda przybliża nas do czasu transformacji i od każdego z nas zależy, czy stawimy czoła przyszłości z odwagą i wiarą. Pamiętaj, nigdy nie jesteś sam. Istnieje większa siła, która nas prowadzi, wzmacnia i chroni. Modlitwa jest mostem, który łączy nas z tą boską siłą. Nadszedł czas na działanie. Nadszedł czas, aby umocnić swoją wiarę i zjednoczyć się z tymi, którzy również wierzą w moc modlitwy. Maryja ze swoim niepokalanym sercem wzywa nas do wspólnego budowania łańcucha wiary, który oświetli naszą drogę nawet w 1900 najciemniejsze dni. Jest to zaproszenie skierowane do każdego, kto uznaje moc modlitwy, kto rozumie, że pomimo przeciwności losu istnieje boski cel kierujący naszym życiem. Modlitwa jest tarczą duszy. Ci, którzy nauczą się z niej korzystać, będą gotowi stawić czoła każdej próbie, mając pewność, że światło i pokój zawsze zwyciężą. Wybór należy do ciebie. Odpowiedz na wezwanie, wzmocnij swoją wiarę i bądź częścią tego łańcucha światła i nadziei. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu. Zostaw polubienie i subskrybuj kanał Dzisiejsze Prorocze Słowo na YouTube, włącz powiadomienia klikając na dzwonek, aby otrzymywać inne posty.